Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Liga Mistrzów już za moment, a my zrobimy sobie takie early predictions, wczesne przewidywania do tego, kto awansuje do kolejnej rundy. I zaczynamy od spotkania Arsenal kontra Porto. I tak jak widzimy na ekranie, to F C Porto jest dominującym zespołem w tym spotkaniu. F C Porto, które w tym ósmym starciu będzie walczyć o trzecie zwycięstwo w historii. Ostatnim razem zespoły te spotkały się dziewiątego marca i Arsenal wygrał pięć do zera po hat-tricku Lorda Bendtnera, więc jak dawno to było temu i jak ten wynik, e, obrazuje w kontekście tego, co dzieje się tutaj w tej symulacji, bowiem F C Porto okazuje się dużo, dużo mocniejsze i zapewnia sobie bardzo dużą przewagę przed rewanżowym starciem przeciwko ekipie Mikela Artety. Drugie spotkanie w naszym układzie to mecz Atletico Madryt Inter Mediolan. Postacią łączącą oba te zespoły jest niewątpliwie aktualny trener Atletico Madryt Diego Simeone. Co więcej, ostatnim razem zespoły te spotykały się w dwa tysiące dziesiątym roku w Superpucharze UEFA. Atletico Madryt wygrało wówczas dwa do zera po bramkach Jose Antonio czy Jose Antonio Reyesa, a także Sergio Aguero, więc było to naprawdę dawno temu. A tu kończymy to spotkanie rezultatem jeden do jednego. City Kopenhaga, zatem starcie Dawida z Goliatem. W poprzednim meczu remis, a tutaj o remisie nie może być mowy, bo Erling Haaland na własnych barkach prowadzi Manchester City do kolejnego zwycięstwa, do zwycięstwa dającego przepustkę dla angielskiego zespołu dalej, bo myślę, że Kopenhaga nie będzie w stanie odrobić dwubramkowej straty i to ekipa Pepa Guardioli awansuje do kolejnej rundy. Kolejne spotkanie to mecz Lazio kontra Bayern Monachium. Niemiecka machina czy też Lazio, czyli zespół z okolic Rzymu. Kto okaże się zwycięski w tym starciu? Niewątpliwie dwa ostatnie spotkania kończyły się zwycięstwami bawarskiej ekipy dwa do jednego, a także cztery do jednego. I Lazio generalnie nie jest tutaj faworytem, ale jak widzimy na ekranie potrafi strzelać bramki i ku mojemu nieszczęściu zwycięża to pierwsze spotkanie, mając lekką przewagę przed rewanżowym starciem. Przed nami ciekawe spotkanie Napoli F C Barcelona. Zbyt wiele nie działo się w tym spotkaniu, bowiem padła tylko jedna bramka, a zdobywcą tego trafienia Rafinha.
P S G czy Real Sociedad. Dużo, dużo więcej możemy powiedzieć o kolejnym meczu, meczu pomiędzy Paris Saint-Germain a także Realem Sociedad. Spotkanie rozgrywane w Hiszpanii i jest to pierwsze hi- w historii starcie tych dwóch zespołów, zatem czekają nas niezwykłe emocje i budowanie historii od zera, bowiem tak jak wspomniałem, pierwszy mecz tych ekip, no i czeka nas również rewanż, a tak jak widzimy na ekranie, ani hiszpańska ekipa, ani francuska nie zamierza odstawiać tutaj nogi i ten pierwszy mecz kończy się rezultatem dwa do dwóch. Zatem obie ekipy muszą obejść się smakiem i wynik rozstrzygnie się w kolejnym spotkaniu. P S V Eindhoven kontra Borussia Dortmund. Kolejne spotkanie to gratka dla historyków futbolu. Ostatni mecz pomiędzy P S V a Borussią odbył się w dwa tysiące drugim roku, a barw P S V bronili wówczas tacy zawodnicy jak młodziutki Arjen Robben, Mark van Bommel, czy znany wówczas Mateja Keżman. Myślę, że już w tych czasach mniej znany. Natomiast równie ciekawe postaci w barwach Borussii Dortmund. Jens Lehmann, Jan Koller, zdobywca bramek w tych spotkaniach, Thorsten Frings, także niesamowite e, historyczne postaci i te mecze zakończyły się zwycięstwem Borussii trzy do jednego, jeden do jednego, a tutaj widzimy, że mecz jest naznaczony przede wszystkim czerwoną kartką, którą uzyskał na początku spotkania Mats Hummels. I nie ukrywajmy, najciekawsze starcie spośród wszystkich. R B Leipzig, Real Madryt. Murowanym faworytem w tym starciu jest Real Madryt. Nie przeszkodziło to jednak zespołowi R B Leipzig w zdobyciu szybkiej bramki. Faworytem nieprzypadkowo, bo bukmacherzy wyceniają awans ekipy z Madrytu na zaledwie kurs jeden dwadzieścia sześć, zatem za każdą postawioną złotówkę można wygrać zaledwie dwadzieścia sześć groszy. W dwudziestej dziewiątej minucie Bellingham doprowadza do wyrównania, następnie Rodrigo pudłuje karnego, w zasadzie broni w tej sytuacji bramkarz i ponownie Niemcy, gospodarze tego spotkania, wychodzą na prowadzenie po bramce Opendy w sześćdziesiątej minucie, natomiast Tchouaméni z akcją łączoną z Rodrigo, Rodrigo dogrywa do Viniciusa i ponownie Anglik Bellingham, który być może w tym sezonie będzie potentatem do zdobycia złotej piłki, zdobywa gola dającego remis dwa do dwóch.
A bramkę na trzy do dwóch dającą prowadzenie zdobywa Urugwajczyk Valverde. I chwilę później We-, Werner, który jako jedyny jest tutaj e, przypadkiem, bo jest zawodnikiem, który przeszedł do Tottenhamu, dogrywa do Xaviego Simonsa, a ten kompletuje dublet. Dzięki piękne za obejrzenie, pozdrawiam Was bardzo serdecznie, trener Beniamin.